Zaczynamy teraz pomiar zużycia paliwa przy prędkości 90 km na godzinę. Tempomat ustawiony jest na 96, co daje 90 na godzinę według nawigacji GPS. I po pierwszym kilometrze mamy spalanie 3,9 litra. No i po przejechaniu 10 km mamy spalanie 4,8 litra. Średnia prędkość 90 km na godzinę. Rozpoczynamy pomiar zużycia paliwa, prędkość 120 km na godzinę i jak na razie po pierwszych 2 km mamy 8,2 na 100 km. No i na zakończenie pomiaru przejechane 10 km, spalanie 7,8 litra. Średnia prędkość 119 na godzinę. Zaczynamy pomiar zużycia paliwa po spokojna jazda po mieście. Resetujemy wskazania i zaczynamy. Zakończenie naszego testu, spokojna jazda po mieście, średnie zużycie paliwa wyszło 6 litrów. Średnia prędkość 29 km na godzinę. Zerujemy wskazania i rozpoczynamy dynamiczną jazdę po mieście. No i na zakończenie pomiaru dynamiczna jazda po mieście 8,4 litra z przejechanych 7,4 km przy średniej prędkości 30 km na godzinę. Tu był wyłączony system start-stop, więc średnia prędkość powinna być wyższa. No oczywiście przy ekonomicznej jeździe po mieście była to jazda z włączonym systemem start-stop. Ustawienia klimatyzacji 22 stopnie, temperatura na zewnątrz 20 stopni. Zaczynamy pomiar zużycia paliwa. Przez pierwsze 7 km na zimnym silniku resetujemy i odpalamy silnik i zaczynamy. W tych 600 metrach silnik już się wyłączył. Zużycie paliwa 11,9. W przejechanym pierwszym kilometrze zużycie 10,2. Po 2 kilometrach 8,6. Po 3 kilometrach 7,5. Po 4 kilometrach 6,9. Po 5 kilometrach 6,2. Po 6 kilometrach 6,5. Kilometrach 6 litrów. I na zakończenie testu dojechaliśmy już do miejscówki testowej. Z dystansu 7,8 km zużycie wyszło 5,8 litra. Ustawienia klimatyzacji 22 stopnie, temperatura na zewnątrz 18 stopni.